Siemanko, witam was na moim kanale, w mojej hodowli, w mojej wolierze przed budką numer piętnaście. Coś wam pokażę bombowego, więc szykujcie się. Oczywiście budka numer piętnaście to, są, to jest budka z nimfami. Jest tutaj para Monty na srebrną samiczkę. Tutaj z takich ciekawostek wam powiem, że osiem jajek, wszystkie jajka puste i e, dlaczego? E, dlatego, że znaczy powodów może być kilka. Ja obstawiam, że to może, e, powodem może być to, że e, to są pierwsze lęgi samczyka. On niby tą samiczkę deptał. No widocznie coś poszło nie tak, e, więc jak powtórzą lęgi, mam nadzieję, że e, to będzie bardzo fajne, bo ta para ma mega potencjał taki e, wizualny, bo e, Monty ma super mutację. On jest e, wizualnie jest pastel szekiem, jednak ma ukrytych kilka fajnych kombosów. E, ukryte geny to między innymi e, e, cynamon, między innymi żółtolica, między innymi e, perłowa, więc e, no białogłowa i tak dalej, nie? E, to mega się fajnie szykuje, ale dobra, nie przedłużam, bo zaraz mnie zabijecie. Co my tu mamy? I tak, to właśnie to. E, mamy pierwszą nimfę w sezonie. E, mega się jaram. Oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj były jajka puste e, i Monty, e, i Monty dostał e, jajka z innej pary. Zaraz wam może pokażę e, malucha. E, maluch jest z pary numer dwanaście. Jest to para e, z Arturkiem i z papugą srebrną. Było pięć jajek, pięć zalężonych, cztery po drodze obumarły. Ostatnie się udało uchować. Początkowo myślałem, że problemem może być to, że ten gen dwufaktorowy srebrnej jest dosyć młodym genem i, i po prostu są jakieś komplikacje z tą mutacją. No na razie się jeden wykluł, więc zobaczymy, czy e, tutaj miałem rację. Jeżeli nie miałem racji, a tak też może być, e, co zobaczymy w kolejnym lęgu. Tylko w kolejnym lęgu tamtej pary zrobię tak, że jak zniosą jajka, te jajka zabiorę, dam pod inną sprawdzoną parę lub e, lub, lub, lub co? Lub zabiorę do inkubatora i po prostu później e, wrzucę im te młode, żeby miały. No dobra, pewnie czekacie tutaj, żeby zobaczyć pierwszego malucha. E, maluch po tamtym łączeniu jest, e, będzie białogłowy, srebrny, dominujący, jednofaktorowy. To już jest pewne, bo e, papuga srebrna daje nam, e, dwufaktorowa daje nam sto procent jednofaktorówek, więc mając takiego samca nie boję się zrobić tego. O, zobaczcie. I co my tu mamy? Zbliżenie.
Trudno wyostrzyć na takim małym gówniaku. Ale zobaczcie, mamy maluszka. O, dobra, słuchajcie, byłem chwilę cicho, żeby im nie przerywać w karmieniu. Także mieliśmy szansę zobaczyć, jak wygląda e, karmienie małej e, nimfy na żywo. Mega fajna akcja. Powiem wam, że przy innej papudze, e, która nie jest oswojona, która się mnie nie boi, która mnie respektuje, by się to nie udało. Monty jest jedną z tych papug, które e, hodowlanie mega, mega fajnie wyglądają, chociaż to zalężenie, tak jak mówiłem na razie, przy tym jego pierwszym lęgu było fatalne, więc mam nadzieję, że to ponowi, ale, ale sama obsługa, obs- mówię obsługa, ale właśnie samo chodzenie przy tej papudze i tak dalej, to jest kurczę coś mega fajnego. Dobra, e, ja dzisiaj też długo nie chciałem rozmawiać, chciałem wam tylko pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Jest to pierwsza nimfa, mam nadzieję, że nie ostatnia, mam nadzieję, że będzie pięknym maluchem. E, zobaczymy, jak będzie wyglądała, jak będzie się opierzała, to, to będzie kurczę mega fa fajna e, radocha dla mnie. E, cieszę się, że mogę wam to pokazać, mogę wam to pokazać w takiej jakości, bo e, sam teraz na podglądzie widzę, jak to mega fajnie wygląda, jak, e, jak te kolory są żywe i e, no w ogóle no, taka sama sytua- taka sytuacja, że mogę wam pokazać, jak papuga e, karmi swojego malucha. E, to jest coś rewelacyjnego. Do tej pory było tak, że pokazywałem e, filmiki o, schowane, załatwione, siedzone i fajnie. Do tej pory, jak młode pokazywałem, to w większości przypadków było tak, że e, te papugi z budki mi uciekały i były same młode, same jajka były, a przy takich parach jak Monty, jak Arturek, jak Talon i kilka innych par mogę wam pokazać, jak to wygląda na żywo.
Jak to wygląda, to co ja widzę, zanim e, papuga powiedzmy ucieknie, to jest coś mega fajnego. Nie każdy ma możliwość, żeby coś takiego zobaczyć, więc e, mam nadzieję, że właśnie taki filmik, gdzie e, pokazuję wam, jak to u mnie wygląda, czym ja się tak naprawdę jaram, bo, bo wy tak, tak naprawdę wszystkiego nie widzicie i to, co ja wam pokazuję teraz, to jest kawałek mojego życia, kawałek tego, co, co ja odczuwam, e, obcując z tymi papugami, e, i mam nadzieję, te osoby, które e, jeszcze nie mają papug, które chcą mieć te papugi, które chcą się zdecydować, nie wiedzą, czy to dla nich, czy nie, to e, zobaczą kawałek tego, e, co ja widzę. Oczywiście trzymanie papug w domu, trzymanie w wolierze to są dwie osobne sprawy, to wszystko zupełnie inaczej wygląda, jednak e, mam nadzieję, że e, zarażę was tą miłością do tych e, ptaków, do tych papug, że też je pokochacie. E, mam nadzieję, że serią tych filmików, które będą na kanale, zobaczycie, mo, znaczy zobaczycie, może wybierzecie swoich ulubieńców, swoje gwiazdy ekranu. E, ja mam kilku ulubieńców w mojej hodowli, na pewno to widzicie, e, jak o nich mówię, jak o nich opowiadam. E, mam nadzieję, że i wy znajdziecie swoje ulubione tutaj papugi, które, e, których oglądając sprawią trochę uśmiechu wam na twarzy. Dobra, ja, ja zamykam e, budkę. E, niech tutaj, niech tutaj papuga karmi drugą papugę, niech młody rośnie i my widzimy się w kolejnym odcinku. Jednak zanim to się stanie, zostawcie łapkę dla, e, do góry dla e, tutaj Montiego i Malucha. Zostawcie łapkę do, e, do góry właśnie z, e, dla kanału, aby to dalej wszystko się fajnie rozwijało. Napiszcie komentarz, bo to też podnosi e, tak jakby zainteresowanie moim kanałem. Jeżeli nie macie suba, zostawcie, a my widzimy się z kolejnym odcinkiem w kolejnym dniu. Pa!